Czy jesteś zadowolony z tej przetwornicy? Szczerze, no wiesz, no...
No szczerze, e, jestem zadowolony, chociaż chciałbym mieć zdalne, zdalną możliwość, aby ją włączyć i wyłączyć.
Tak.
Po prostu wymusić prąd, żeby popłynęło mi troszeczkę tutaj, żeby móc tam, wiesz...
Musiałem Ale przecież masz doładować telefon czy coś tak dalej.
E, e, tak, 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 tak.
Ale czy to nie odbyło się tak, że tu doładowałeś, a później nie mogłeś odpalić samochodu?
Nie, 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 nie.
Czy kiedykolwiek domyśla się, jak to może wyglądać u góry na dachu?
Jeden mono, a drugi poli, nie? Krystaliczny.
Okej. Okej. Ale one są podłączone, domyślam się, w e, opcji... E... Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życiem, życia poza siecią, a jednocześnie też propagowaniem tego wszystkiego, co by tak można było żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście jak każda teoria, to wszystko jest możliwe. W praktyce, w praktyce różnie, różnie to bywa. Powiedz mi, czy da się żyć? Poznajcie. Myślę, że nasi stali widzowie <laughs> kojarzą cię.
Siemanko.
Słuchajcie, mamy Tomka. Tomek, a za Tomkiem stoi jego domek.
Znaczy się, ty wiesz, widzowie może nie wiedzą, że van life i off grid ma wiele cech wspólnych. Nie?
No tak jest, zgadza się.
E, no i chodź pokażę tobie i w ogóle wam wszystkim jedną z tych cech.
Dobrze, okej. Okay. W ogóle super, bardzo fajnie, że przyjechałeś.
Tutaj zobacz, to jest mój system elektryczny.
Okej, czyli tu jest magazyn, tak?
Cała moja elektryka, nie?
Okej, okej, czekaj, czekaj, dobra, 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 dobra. Pytanko jest takie, może żeby nasi widzowie zczaili, o co chodzi w ogóle, to powiedz, e, co ty tutaj robisz w tym domu?
No tak pokrótce od czterech lat mieszkam w wanie.
Poczekaj, czekaj, moment, moment. Wytłumacz to, bo być może ktoś tego nie rozumie. Jak to jest możliwe, że ty mieszkasz w samochodzie?
No jak, no wprowadzasz się i mieszkasz. <laughs>
<laughs> Nie, ale poczekaj, serio, bo myślę, że pewnie jesteś chyba jedną z niewielu osób w Polsce, która w ogóle żyje i mieszka od kilku lat w wanie.
Wiesz, w internetach, na YouTubach i tak dalej, um, wydaje mi się, że mało spotkasz takich osób, takich stricte vanliferów, chociaż nie wiem, czy mogę tak się nazywać. No w sumie chyba tak, bo wiesz, mieszkam cały rok, już od czterech lat ciągle. No czasem są takie jakieś tam jednostkowe wypady, że ktoś mnie zaprosi do domku, chodź, się prześpi i tak dalej.
Eee, no albo do namiotu, nie?
Albo do namiotu. <laughs> Bo ty spałeś tutaj w tym namiocie.
Zawsze, zawsze fajnie przespać się i zrobić coś w innej przestrzeni, nie?
Aha, okej, spoko. Pytanko jest takie, powiedz mi, bo biorąc pod uwagę, że przez cały rok e, mieszkasz, e, żyjesz i funkcjonujesz tutaj w swoim domu na kółkach, w wanie, no to teraz mnóstwo widzów chciałoby się dowiedzieć, jak skąd ten prąd bierzesz, no bo domyślam się, gdzie masz tutaj licznik do energetyki, jak się podpinasz, jak podjeżdżasz gdziekolwiek.
Tak jest.
Masz?
No słuchaj, nigdzie się nie podpinam, nie?
Nie musisz?
Tutaj jestem w pełni niezależny.
Off-grid?
Off-grid.
sto procent off-grid żyjesz od czterech lat.
Tak jest, od czterech lat nie płacę żadnych rachunków. W sensie za, za prąd, za wodę, za, za, za ścieki, za, za śmieci, no
Da się?
da się.
Da się.
Jest to wyzwanie, bo jakby van life mm, stawia przed tobą troszeczkę inne wyzwania niż taki off-grid, czy po prostu mieszkanie gdzieś tam w bloku, czy w domku jednorodzinnym. To są zupełnie inne wyzwania, z innymi rzeczami musisz się zmagać, typu skąd wziąć wodę, co zrobić ze śmiećmi, gdzie wylać te ścieki, aby mieć jakby tą spokojną głowę, że nie robisz tego wbrew jakby tam naturze i tak dalej, że nie, że to wszystko gdzieś tam...
Aha. Aha. Ale są takie miejsca zrzutowe na stacjach benzynowych, gdzie można podjechać i można zrzucić to, co masz, tak?
Mhm, mhm, mhm. W Polsce coraz więcej powstaje takich miejsc, co się chwali, e, ale dalej jest przestrzeń, aby to gdzieś tam rozwijać, co nie? Jakieś takie punkty.
Okej. Biorąc pod uwagę, że nie jesteś od dzisiaj tutaj u nas, tak? Czy jak gdyby mamy możliwość, ponieważ za każdym razem jak wpadasz tutaj do, do dobrego projektu, można powiedzieć, że z reguły kończy się to tak niby, że na chwilę, ale to taki dwa trzy dni czasami jesteś i <laughs> różnie.
O, <laughs> taki hippie style.
Teraz w tym momencie zapraszamy Was, dokładnie, zapraszamy Was na to, co się działo tam przed chwilą, na zasadzie wczoraj, przedwczoraj, jak gdyby tu ognisko Wam zaraz pokażemy i za chwilę wracamy z powrotem do rozmowy. Także w tej chwili robimy wjazd, bo była i sałenka, ognisko w ogóle. Jak to pole- polecasz w ogóle nas?
Czekaj, tak, tak, oczywiście. Marcin, to jest dobry projekt.
A, dziękuję, dziękuję.
Ta kiełbaska z tym serem to jest <laughs> dobry projekt.
Wiadomością. To już tak jest. Chociaż bardzo mi się podoba.
Takie przejście, takie bęk.
Okej, dobra.
Okej. No i jesteśmy z powrotem.
<laughs> I teraz lecimy dalej.
I lecimy dalej. No tutaj zobacz, jak wygląda mój system.
Tak?
E, Zmienił się w ostatnim czasie, bo na początku to było takie trochę druciarstwo, ale teraz już wygląda tak bardziej profesjonalnie.
Mhm, mhm.
Mógłbym to ująć.
Mhm, dobrze.
Bardzo grube kable łączące akumulatory.
Dobrze, czyli to mamy chyba, myślę, że to są trzydziestki piątki przewody chyba, czy jakie to są? Te? Oj.
Dostałem je.
Są grube.
Są grube.
<laughs> Dobrze. Ja myślę, że pewnie nasi widzowie zaraz tutaj zaczną pisać komentarze. Ja czuję, że to jest gdzieś koło chyba trzydzieści dwa, pięć czy coś w tych granicach.
Jest to przewymiarowane, jest na pewno więcej niż potrzeba, ale to dobrze.
E, bardzo. Mhm.
Bardzo krótkie kable łączące dwa akumulatory A G M.
Bardzo dobrze. Szeregowo. E, przepraszam, to jest równolegle, połączenie równoległe, ponieważ z jednego akumulatora, domyślam się, który ma dwanaście volt i drugi ma dwanaście volt, zostaje nadal dwanaście volt.
Tak jest. Zwiększamy pojemność, a nie napięcie.
Super.
Yy, tak, co dalej mamy tutaj w tym systemie? Yy, grube kable, no niestety tego samego koloru, ale to mi nie przeszkadza, które idą do tutaj, do mojej przetwornicy półtora K W.
Mhm. Dobrze. Mhm. Czy jesteś zadowolony z tej przetwornicy? Szczerze, no wiesz, no...
No szczerze, yy, jestem zadowolony, chociaż chciałbym mieć zdalne, zdalną możliwość, aby ją włączyć i wyłączyć.
Tak. Ale przecież masz tutaj ten przełącznik, tutaj jest, tutaj chyba na tym przewodzie, tak?
Znaczy się, zaraz Ci pokażę, tutaj, tutaj mam wewnątrz, tam gdzie jest moja skrzynka z bezpiecznikami i tak dalej, to tam jest taki włącznik i wyłącznik, że to jest jakoś spoko, ale chciałbym mieć to, żeby móc to zdalnie zrobić.
Aha, pójdziemy, zaraz pójdziemy tam, tak? Ale z apki?
E,
Chodzi ci o to, że z apki można to było wyłączyć?
tak, albo nie wiem, czy wiesz, są też takie przetwornice, które tam wchodzą w stan czuwania i tak dalej.
A ona nie wchodzi?
Nie, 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 nie. Jak jest albo włączona, albo wyłączona.
Ale to ja mam podobną taką. Mogę ją wyłączyć w tej chwili?
Tak.
Tak? No to tutaj jest ten przełącznik. O, wyłączyła się. I teraz włączymy. Okej. Mhm. Ale mi się, ja, mi się wydawało, że ten model, ponieważ ja mam bardzo podobny, no, bardzo podobny, bo ja mam dwa tysiące, tak, no dwa tysiące na cztery tysiące, a ty masz tysiąc pięćset na trzy tysiące, tak?
W sumie masz to samo, tylko że dwadzieścia cztery. Chyba tak.
Czyli tysiąc pięćset mocy mało?
Mało, mało. Mało. Chciałbym więcej, nie? Bo jednak gdzieś tam jak podpinasz rzeczy, które mają silnik elektryczny i do rozruchu one potrzebują trochę więcej tej energii.
Okej. Dobrze, ale ty nie masz chwilowej trzy tysiące?
Yy...
Nie, chyba nie masz.
Czekaj, jak to jest? O, tu jest moc chwilowa tysiąc pięćset, a ciągła tysiąc. To jest...
O, no dobra, okej.
Nie.
No to nie, to już zupełnie o czymś innym mówimy, bo y, tysiąc ciągła, a chwilowa tysiąc pięćset, a to, co nas tutaj obsługuje, tam jak gdyby nasi stali widzowie wiedzą, to jest dwa tysiące na cztery tysiące.
Mhm. Mhm.
Czyli masz chwilówkę tysiąc pięćset.
Tak, i za mały jest. Jest za mały, zdecydowanie za mały. Jakbym mógłbym to zmienić, to bym to po prostu zmienił, mam nadzieję, że...
A jaka moc byłaby ci potrzebna, żebyś uważał, że w tego typu domu na kółkach da się żyć i funkcjonować bez jak gdyby tutaj takiego...
Inaczej, to wszystko zależy od zapotrzebowania. Ja generalnie gdzieś tam w różnych przestrzeniach używam też elektronarzędzi i tak dalej, jakaś piła, e, takie rzeczy, więc jednak potrzeba, nie? Na przykład na tą chwilę najbardziej obciążającą, obciążającym urządzeniem, jakie używam, to żelazko.
No nie gadaj, nie gadaj, że ty sobie ubrania prasujesz.
Staram się, co nie?
<laughs>
Eee, niektóre jak tam trzeba, jak trzeba ładnie wyglądać, wyprasowanym, wiesz, takim po prostu być ładnym, no to trzeba to jakoś zrobić. A...
Eee, to i bez prasowania dajesz radę. <laughs>
Eee, no i tutaj jest tak, że żelazko się nagrzewa, ale już przetwornica pika, nie? Pika, że już coś tam jest e, obciążona za mocno, co nie?
Aha, okej. Ma ciężko.
Jakiś tam...
Ma ciężko.
No tak, wracając tutaj do naszego tutaj układu, e, dosyć grube kable, które idą właśnie do naszej przetwornicy, bo jednak ten prąd e, jest wysoki, co nie?
Mhm. Tak. Je... Mhm, mhm. Mhm.
E, tutaj mamy podłączenie moich paneli słonecznych oraz kontrolera ładowania z alternatora.
Dobrze. Jak to się sprawdza?
Świetnie.
Tak, ale autentycznie jest tak, że jak przykładowo jedziesz samochodem, to, to dzięki temu, że jest ten kontroler, czyli on tak, jeżeli jest niedobór w akumulatorach energii, to on w tym momencie ci załącza ten kontroler, tak, ładowania.
Świetnie.
Jak ja wytłumacz, wytłumacz naszym widzom, jakby ktoś nie wiedział.
Nie, to jest, to jest, to, to jest tak, że jak masz ten akumulator pod maską, co nie?
Tak?
Tutaj możesz sobie ustawić, jak klikam, widzisz, tu się zmienia, czekaj, o, tu widzisz?
Tak? Okej.
O,
Tak, tak, tak. Nie wiem, czy widzę.
o, o, widać?
No prawie widzę. No coś, aha, no, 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 aha.
Tutaj, nie? Te, tutaj, o, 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 nie?
Tak?
Nacisnę i, i tam kolejne.
Dobrze, i o co chodzi wtedy?
Chodzi o to, że tutaj zmieniasz e, poziom napięcia, przy którym załącza się ładowanie tych akumulatorów. Na przykład, bo akumulator na przykład e, alternator chodzi i podbija napięcie akumulatora, że już jest naładowane na przykład trzynaście, dwa czy coś w tym stylu, załóżmy.
Mhm.
Jak już podbije do tego napięcia, już jest naładowany, no to przepina i zaczyna ładować to, nie?
Okej, czyli w takim, na taki chłopski rozum to jest tak, że jeżeli akumulator, ten, który jest rozruchowy akumulator, jest w pełni sprawny, naładowany, czyli wyczuje, że jest ładowanie alternator, to w, te, w pewnym momencie...
Mhm. Tak jest. Przepina naładowanie tutaj właśnie kabinowych, nie? Akumulatorów.
Okej, dobrze.
I dodatkowym taką, dodatkową taką możliwością jest to, że można ręcznie, jeżeli rozładujesz sobie akumulatory, nie?
Tak? Tak?
Całą noc tam muzyka grała, laptop, w ogóle wielka impreza, Wiesz, żelazko całą noc chodzi i tak dalej, <laughs> grzejesz się i tak dalej, to możesz wymusić połączenie akumulatora tego, co jest pod maską i z niego brać prąd.
Tak? A, ciekawe.
Nie?
Mhm.
Już miałem taką, już kilka takich sytuacji, że musiałem po prostu wymusić prąd, żeby popłynęło mi troszeczkę tutaj, żeby móc tam, wiesz...
Doładować telefon czy coś tak dalej.
Yy, tak, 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 tak.
Ale czy to nie odbyło się tak, że tu doładowałeś, a później nie mogłeś odpalić samochodu?
Nie, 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 nie.
Czy kiedykolwiek zdarzyła ci się sytuacja, że rozładowałeś ten y, akumulator pod maską, bo coś tu źle poustawiałeś?
Nie, że coś źle poustawiałem. Po prostu zima, ciemno, ponuro.
Aha.
Yy, na wieczór było tak, że stałem kilka dni w jakimś miejscu, te akumulatory już się troszeczkę rozładowały, zapomniałem się i ręcznie przełączyłem, żeby pobierać prąd od tego spod maski, bo pod maską mam też A G M, więc też jest tam deep cycle, coś tam, coś tam, nie?
Razem. Okej. No, taki też trochę lepszy.
Głębokiego rozładowania, nie?
No, no. Mhm.
I się zapomniałem i się wszystko rozładowało, co nie?
O, no.
Ale, ale no wtedy wożę ze sobą też taki mały generator prądotwórczy, tam sześćset watów generalnie, i mam ładowarkę samochodową, to wiesz, po prostu cyk na zewnątrz, brrr, i tam piętnaście watów podładowałem troszeczkę i tam wiesz, i, i, i dało rady się ruszyć, co nie?
Smuteczek. O. Aha, okej. Co z tym prądem dalej się dzieje? Gdzie on nam leci? Bo tak, u góry mamy tam panele, tak, nie wiem, czy może zerkniemy sobie, nie wiem, czy to tak da radę, czy będzie to widać, ale...
Znaczy, tu, czekaj, tędy możesz sobie,
Tak? Wiesz co, chociaż tak rzut okiem, żeby można było...
no, wejść sobie możesz na tą.
Trzymaj mi, tak, żeby mnie tutaj... O! Ła, o! Dobrze, chociaż wiesz co, pokażemy naszym widzom. Ja myślę, że pewnie bardzo dużo osób domyśla się, jak to może wyglądać u góry na dachu.
Jeden mono, a drugi poli, nie? Krystaliczny.
Okej. Okej. Ale one są podłączone, domyślam się, w e, opcji e, równoległej czy szeregowej.
Ja zawsze mam problem z rozróżnieniem tego, wiesz?
Okej, ale jest jeden podłączony, masz plus z plusem?
One są bodajże równolegle podłączone, że tam potrzebna była ta przejściówka.
Aha. Okej. A ta przejściówka podwójna taka?
Tak, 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 tak.
A, okej. Mhm.
No.
Dobrze. To mamy w takim razie i teraz lecimy sobie dalej. I co się dzieje w takim razie, bo tak, no mamy już ten...
No dobra, poczekaj, to jest tak, że pierw masz tutaj panele, tak?
Tak.
Generuje się prąd, on musi iść do kontrolera ładowania pierw, który znajduje się tutaj, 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 tu.
Dobrze. Dobrze. Okej.
To jest moja skrzynka z bezpiecznikami, o jak widzisz, nie?
Dobrze.
Tutaj mam bezpieczniki dwanaście, dwadzieścia cztery, tu jest połączenie całej dwunastowoltowej instalacji i tu jest właśnie ten y, włącznik tego przetwornicy, nie?
Włącznik. Przetwornicy.
Że tutaj możesz sobie z tej pozycji włączyć i wyłączyć wszystko, co nie?
Okej. Aha.
Dalej pod spodem tu mam wycięte okienko, jest mój kontroler ładowania jakiejś takiej firmy nieznanej generalnie, który pokazuje mi wszystkie, wszystkie dane, co się dzieje, nie?
Aha. Aha. Aha, opcje.
Eee, temperatura, napięcie, I tak dalej.
Okej. Aha.
Jak jest teraz ładowanie, są, wiesz, teraz jest w stanie ten float, że po prostu teraz tylko utrzymuje, tak jest.
Utrzymuję tylko.
Ale jak odpalę pewnie jakieś rzeczy, o, pyk, czekaj, czekaj, tutaj pokazuj.
Aha. Tak.
Nie? O, o. Się, się zwiększa, nie?
A, okej.
Bo, bo jest większy pobór.
Czyli w momencie, kiedy, kiedy...
Odpalam różne rzeczy,
A, czyli w momencie, zobaczcie, zwróćcie uwagę, to bardzo fajnie pokazałeś, ponieważ nasi widzowie mogą zobaczyć, że w momencie, kiedy Tomek e, włączył pobór, to w tym momencie są bardziej aktywizowane panele.
ob- obciążam system, nie? Wyłączam wszystkie rzeczy, pyk, i nam spada po prostu do tego, nie? Że nie używa, my chyba nie używam prądu z akumulatorów, co nie?
Okej, super. Mhm.
Tak to wygląda.
Okej.
No i potem wiadomo, gdzieś tam wszystko roz ten.
Okej.
E, dobra, wyjdźmy.
Dobrze, teraz tak, pytanie jest takie, bo gdyby ktoś z naszych widzów miał ochotę wejść na twój kanał, to jaki, na jaki kanał?
Mhm. Słuchaj, no fantastyczne studio.
Słuchamy. Fantastyczne studio.
E, fantastyczne, przez V.
Wa- fantastyczne, przez V. Fantastyczne studio i...
No, przyznam szczerze, że tak ostatnio nic nie publikowałem, bo jestem mega zarobiony, jestem w trakcie realizacji pewnego projektu, którym na razie nic nie mogę powiedzieć.
E, okej. <laughs>
Dowiesz się jako pierwszy generalnie i wtedy się dowiedzą twoi widzowie.
Dobrze, okej, spoko. Dobrze, okej, to...
Ale tak to wygląda, tak to wygląda u mnie, świeże akumulatory. E, mam taką dziwną teorię, bo poprzedni mój akumulator to był sto pięćdziesiąt amperów.
Mhm.
Nie pamiętam, kiedy go kupowałem.
Mhm.
Jeżeli to było cztery lata temu,
Mhm.
jeżeli założymy, że jeden dzień to jest jeden cykl ładowania,
E, powiedzmy, no, no, no niby jakbyś naprawdę jechał z nimi tam do dziesięć i pół, no to tak by można było przyjąć.
aha, no to wiesz, no trzysta sześćdziesiąt pięć razy cztery to jest ile cykli?
Volta.
Nie?
No dużo.
No dużo. Więcej niż tam producenci e, mówią, zakładają, ale wydaje mi znaczy się tu jakby na początku miałem trzy, nie?
Zakładają. A miałeś jeden akumulator, czy ile? Okej.
Jakby tutaj ten bank był spoko duży, no ale wiesz, no po drodze one zaczęły się tam po prostu marnować, psuć i tak dalej, bo ja naprawdę, wiesz, zima, minusowe temperatury i tak dalej, tutaj w lato generalnie nie polecam e, trzymania akumulatorów tak jak ja, bo tutaj jakby z przodu się ta, ta temperatura wysoka robi. Ja nie jestem do końca pewien, czy, czy to jest zgodne ze sztuką.
Okej. Nie, to znaczy akumulatory wbrew pozorom dużo gorzej znoszą wysokie temperatury niż, niż, niż niskie. Znaczy wiesz, jak, to, jak je wystawisz w słońcu gdzieś tam tak na czterdzieści pięćdziesiąt stopni, to wbrew pozorom okazuje się, że przy, przy minus, wiesz, przy minus trzydziestu, czterdziestu, o ile nie są rozładowane też, tak?
Mhm.
Bo jak są rozładowane, to w tym momencie ten elektrolit zamarznie, tak? Czyli no to, to też jest problem. Natomiast...
Nie wiem, nigdy nie mierzyłem, jaka jest tutaj temperatura jakby tak w takim szczycie temperatury w środku, nie?
Aha, mhm.
Wiesz, jak z... zasłonisz okna tą taką tym takim czymś, no to wiesz, odbijasz te, te, te słońce i ta temperatura jakaś jest niższa. No ale u mnie jest tak, działa to już od tamtych kilku lat, wiesz, zima, nie zima, ja po prostu korzystam, po prostu korzystam.
A jak zimą, czy nie trzeba tych paneli u góry odśnieżać? No trzeba, co?
No generalnie nawet i latem trzeba je tam, wiesz, chociaż raz w tygodniu wejść i troszeczkę je tam szczoteczką czy tam czymś, wiesz, tam wytrzeć, bo jednak, jednak to nie są te half-cuty i te takie inne, że jak tam zasłonisz troszeczkę, to dalej ładuje, to jednak jak jest, nie wiem, ptasie to coś, to <laughs> to, po, to jest problem, nie?
Mhm, mhm. Mhm, mhm. <laughs> To, to jest problem. To jest problem.
To jest tam gdzieś tam schodzi te ładowanie.
Aha.
No i spoko, nie?
Słuchaj, bardzo fajnie, bardzo Ci, wiesz, dziękuję i bardzo miło, że tutaj nas odwiedziłeś. Jak gdyby zawsze jest nam fajnie, jak gdyby bardzo się cieszymy, kiedy wpadasz do nas. E, oprócz tego wiadomo, że może nasi widzowie nie do końca wszyscy wiedzą, ale jakby co, to e, Tomek jest twórcą YouTube'owym, to jest jedno, ale jest artystą. Z krwi i kości jesteś prawdziwym artystą. Słuchajcie, jest ogromnym, wielkim, jak gdyby tutaj, wiesz, moja, moja córka jest twoją fanką po prostu. Zachęcam was, wejdźcie sobie i zobaczcie sobie takie teledyski, klipy, które kręcił, takie jak... E...
Czekaj, ja mam, ja mam playlistę zrobioną z tych wszystkich utworów, co ja tam, wiesz...
Tak?
No, jak, no jest, jest playlista, tam muzyka, czy tam teledyski, tam można zobaczyć różne kolaboracje.
Czyli na twoim kanale, jak ktoś wejdzie? Tak, to zapraszam, wejdźcie, ale jakby co? Dokładnie, słuchajcie, A G M Żel czy Kwas. Pozdrawiamy Roberta Mazurka.
Robercik.
Zakup kontrolowany, pozdrawiamy Michała, kapitana Przyczepę. Oprócz tego, słuchajcie, bardzo fajny klip, który osobiście uważam, że jest naprawdę świetny. To jest klamra kompozycyjna u Janusza Filmu.
A.
Możecie sobie zobaczyć tutaj twoją produkcję i Janusza.
Ja tu tylko, wiesz, to jest wszystko, wszystko, nie, to wszystko to jest, wszystko to jest Michała zasługa.
<laughs> Tylko słowa i tylko muzyka. Tyl... Tak?
Tak jest, ja tam tylko byłem takim narzędziem, który tam pomógł troszeczkę, nie?
Aha, aha, okej, okej, dobrze. Zostałeś wykorzystany do tego klipa, tak?
O, no, w pozytywny sposób.
<laughs> Słuchajcie, tak, ale zapraszam was, bo naprawdę zwróćcie uwagę, bo te klipy, teledyski są mega, mega fajne i tutaj myślę, że naprawdę fajnie się będziecie bawili i zobaczycie w ogóle Tomka zupełnie, totalnie w innej odsłonie. Także co, bardzo Ci jeszcze raz dziękuję i co? I oczywiście widzimy się na kolejnych odsłonach. Jeszcze mamy tutaj taki trochę plan, z tego względu, że coś tutaj chcemy pozmieniać w kwestii paneli, które dostaliśmy kiedyś jako dobry projekt od Roberta Mazurka, od kanału mister Akumulator. I w tej chwili troszkę chcemy z nimi zatańczyć, już dwa przenieśliśmy. No dobrze, w sumie Wam pokażemy, słuchajcie, już dwa tutaj zostały zabrane, a jeszcze te dwa zabierzemy, także gdyby ktoś z Was był zainteresowany, co z nimi się stanie, to zapraszamy Was na kolejną część next time. Trzymajcie się, do miłego, cześć, hej.
Hej.
No to...
O, był taki dzień, że się spotkali. Połączyła ich muzyka, wszyscy grali. Nieważne jak, wszyscy się starali. Muzyka gra, czuję się na fali. Bo ha! Mm, jest taki dzień, że się poznali.
Ty to rzeźbisz na bieżąco? <laughs>
Połączyła ich muzyka, wszyscy grali. No nie wiem, no nie wiem. Hej, pozdrawiam całą rodzinę, przede wszystkim moich rodziców, dzięki wam jestem na tym świecie.
Okej, czad. A powiedz mi, czy ty to leciałeś tak sobie, tak freestylowałeś, czy to...
No, kiedyś mi tam siedziały te słowa w tym, nie?
Aha. A, okej.
Ale to tak.
Dobra, okej. Cześć, czołem.